Szanowni nauczyciele, drodzy uczniowie. Na początku tego tygodnia obchodziliśmy święto świętego Stanisława, głównego patrona Polski. Otóż ze świętym Stanisławem jest taka specyficzna sprawa. Mianowicie, gdy wpiszemy w Wikipedii czy w jakimś innym źródle, które jest powszechne, powszechnie dostępne dla każdego, dlaczego umarł święty Stanisław, co było przyczyną jego konfliktu z królem, dlaczego umarł on śmiercią męczeńską. Otóż nie dostaniemy jednej absolutnie jednoznacznej odpowiedzi. Będziemy słyszeli bardzo różne wersje, a to był konflikt o jakieś kwestie moralne albo dotyczące poddanych króla, których chodziło o ukaranie, albo kwestie moralne samego króla, który został, był napominany przez świętego Stanisława, albo w ogóle kwestie własności, kwestie dziedziczenia Kościoła po tych, którzy zapisali coś w testamencie jako dobytek dla Kościoła. Być może każda z tych wersji ma w sobie coś z prawdy, być może każda z nich ma jakieś tam podstawy. W każdym razie święty Stanisław, w każdej z tych spraw w zasadzie można znaleźć jeden wspólny element. Otóż on jest męczennikiem naszej cywilizacji. On jest męczennikiem cywilizacji łacińskiej. Mamy wielu takich męczenników właśnie w tym okresie, w wieku jedenastym i dwunastym. Otóż był to czas, kiedy w Europie, przede wszystkim w Europie Zachodniej, czy też Europie Środkowo-Zachodniej, toczyła się pewna walka, walka na poziomie i praktycznym, i na poziomie teoretycznym. Mianowicie chodziło o to, czy Kościół jest zależny od władzy świeckiej, czy nie. Czy biskup podlega królowi, czy nie i w jakim stopniu. I czy król podlega biskupowi i w jakim stopniu. Chodziło o to, żeby to wyjaśnić na poziomie teoretycznym, ale chodziło też o to, żeby to wywalczyć na poziomie praktycznym. I dobrze wiemy, że na przykład na wschodzie, w cywilizacji bizantyjskiej nigdy nie udało się Kościołowi uzyskać wolności. Zawsze był on zależny od władzy świeckiej i to nie tylko w sensie takim praktycznym, ale tak zupełnie teoretycznie. Tam przeważnie czy to cesarz, czy inny władca świecki po prostu rządził Kościołem, albo jeśli nie bezpośrednio, to przynajmniej miał dokładną, absolutną swobodę w ustalaniu tych, którzy tym Kościołem rządzili. I to jest naj, najważniejsza różnica pomiędzy naszą cywilizacją, pomiędzy cywilizacją łacińską a cywilizacją bizantyjską. Otóż, otóż w cywilizacji łacińskiej Kościół jest wolny, jest niezależny od władzy świeckiej. I to się może wydawać taką zupełnie zwykłą, błahą sprawą. No, udało się tutaj hierarchii kościelnej wywalczyć jakąś niezależność od władzy świeckiej. Taka przypadkowa sprawa. Otóż nie. Otóż nie. To jest, to była walka o rzeczy fundamentalne, o rzeczy najważniejsze. O to, co jest ważniejsze. Czy ważniejszy jest duch, czy ważniejsza jest materia. Chodziło o to, czy ważniejsza, czy silniejsza będzie wiara, czy silniejszy będzie ten świat. Czy silniejszy będzie rozum, czy silniejsza będzie siła, którą reprezentowała władza świecka. I wielką zdobyczą naszej cywilizacji jest to, że udało się pokazać ten prymat tego, co duchowe, nad tym, co cielesne. I oczywiście nie oznacza to, że Kościół był wtedy, czy był kiedykolwiek absolutnie wyjęty spod władzy świeckiej. Oczywiście władza świecka, jako władza doskonała, państwo jako społeczeństwo doskonałe ma swoje obszary, w których sprawuje swoją władzę, ale również Kościół jest tym społeczeństwem doskonałym, które ma obszary, w których jest niezależne. I ta, to wielkie zwycięstwo, ten triumf rozumu nad siłą, wiary nad światem, triumf Kościoła nad państwem, triumf świętego Stanisława nad królem, to było to wielkie zwycięstwo, które ukształtowało naszą cywilizację, która sprawiła, że faktycznie my rozumiemy, że to, co duchowe, jest najważniejsze, że to, co dotyczy Pana Boga, jest absolutnie priorytetowe. Ale gdy spojrzymy na to zwycięstwo, to ono wcale nie będzie oczywiste dla nas. Ono jest właśnie takim zwycięstwem, jakim zwyciężył Pan nasz Jezus Chrystus. Pan nasz Jezus Chrystus zwyciężył, umierając na krzyżu. I tak samo ci wielcy męczennicy wieku jedenastego i później dwunastego, oni zwyciężyli w ten sposób, że oddali swoje życie, że byli gotowi przyjąć tą śmierć, że byli gotowi głosić prawdę do samego końca. I drodzy uczniowie, ta historia to nie jest jakaś tam historia, która miała kiedyś miejsce i teraz mm, przyjemnie jej posłuchać, ale wiele ona z nami nie ma do czynienia. Otóż tą historię i my musimy powtórzyć. My musimy przede wszystkim w nas samych wywalczyć to samo. Musimy wywalczyć w nas, aby duch panował nad materią, aby nasz rozum panował nad naszym ciałem. Tą walkę my musimy, każdy z nas musi powtórzyć osobiście. Powtarza ją poprzez panowanie nad sobą, poprzez walkę ze swoimi słabościami, poprzez umartwienie, poprzez tą codzienną, zwykłą walkę o panowanie rozumu nad nami, przez nieuleganie chwilowym zachciankom, chwilowym emocjom, wtedy, kiedy rozum poznaje, że wcale nie jest to dobre ani dla nas, ani dla innych, że nie jest to zgodne z wolą Pana Boga. A więc na tym poziomie każdy z nas tą walkę musi powtórzyć. I to jest naprawdę dokładnie ta sama walka, w imię której oddał życie święty Stanisław. I W te, walcząc w ten sposób, przyczyniamy się też najlepiej do tej walki cywilizacyjnej, którą prowadził święty Stanisław. To znaczy, gdy my przepełniamy się Chrystusem, gdy my kierujemy się rozumem, gdy my przepełniamy się Bożą łaską, wtedy też w sposób najlepszy pracujemy nad tym, o co prosimy codziennie. Przyjdź Królestwo Twoje. W ten sposób też najlepiej przybliżamy to Boże Królestwo. W ten sposób najlepiej ściągamy je na ziemię. To panowanie Pana naszego Jezusa Chrystusa, który jako Stwórca ma prawo do tego, aby Jego prawo było respektowane na całym świecie. I dzisiaj, gdy usłyszymy to Adveniat regnum tuum, to przyjdź Królestwo Twoje, to pamiętajmy o tym, że święty Stanisław, taki wielki nasz patron, oddał swoje życie właśnie za to królestwo. I pamiętajmy o, to, o tym, że i my o to walczymy zupełnie codziennie. Wtedy, gdy poddajemy nasze życie pod panowanie Bożego prawa, wtedy, gdy walczymy o to, aby to rozum decydował o tym, co jest dla nas dobre, a co złe, a nie nasze chwilowe zachcianki, nasze emocje. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.